Witamy serdecznie. Ja i Wiktorek. W tym filmiku tak poczułam, że chcę Wam trochę powiedzieć o tym, jaki jest mój sposób na zdrowie. Dlaczego? Dlatego, że tak obserwując ostatnio różne wypowiedzi, różne wydarzenia, mamy różne jakby drogi dochodzenia do tego, żeby nasz organizm był w dobrej kondycji. I jedni twierdzą, że trzeba się skupić na swojej energetyce, na podnoszeniu swojej wibracji, na zadbaniu o swoje wnętrze, tak, czyli psychikę. Inni twierdzą, że trzeba korzystać z ziół, inni twierdzą, że trzeba trzymać dietę, a jeszcze inni twierdzą, że trzeba korzystać z suplementacji. I teraz tak, <laughs> co wybrać, żeby było dla mnie dobre, tak? Co jest dla mnie korzystne, co mnie przynosi dobro dla mojego organizmu. I tak powiem Wam, że jak zaczęłam to analizować, to doszłam do wniosku, że tak, podstawą wszystkiego, czy to jest psychika, czy to jest fizyczna część naszych organizmów, jest woda. Dobra, żywa woda, którą pijemy obydwoje. Zobaczcie, zawsze mamy ją przy sobie. Tak, na zdrowie, Wiktorku, nie? Dlaczego? Dlatego, że woda jest nośnikiem raz informacji, dwa, nasze ciało jest zbudowane przede wszystkim z wody i woda jest odpowiedzialna zarówno za wyprowadzenie toksyn, jak i dostarczanie do komórek naszego organizmu odpowiednich składników odżywczych, ale nie tylko. I jeżeli tą wodę albo jej nie pijemy w ogóle, albo pijemy ją w wątpliwej jakości. Papa, Wiktorku, jeszcze nie papa, bo jeszcze troszkę powiemy, wiesz? <laughs> Papa, to niestety, ale żadne cuda, które będziemy robić, niekoniecznie będą się sprawdzały. Jeżeli chodzi o nasze podejście, o naszą psychikę, to jest kolejna rzecz, która jest bardzo istotna, dlatego że w procesie zdrowienia ważna jest też nasza intencja. I jeżeli my podświadomie nie chcemy wyzdrowieć, czyli nam jest w jakiś sposób gdzieś tam w tej sytuacji wygodnie, to często jest tak, że nasze ciało mimo działań, jakie podejmujemy, niekoniecznie współgra z tym, co dzieje się w naszym organizmie i nie współgra z procesem zdrowienia, tak? Czyli nasze nastawienie do tego, do całego procesu wspierania naszego organizmu jest bardzo, bardzo istotne. I odkrycie tego właśnie, dlaczego chcemy to zrobić. <laughs> Kolejna rzecz, zioła czy suplementy i czy dieta. Jeżeli chodzi o mnie, to z dietą <laughs> u mnie bywa różnie, bo no, no nie przepadam za tą formą wspierania organizmu, aczkolwiek też mój organizm już mi dyktuje, co na przykład danego dnia chcę, a co, czego na pewno nie chcę. Na pewno mam odrzut totalny już od wszelkich chemii i bardzo szybko wyczuwam, w spożywanym po-, pożywieniu to, co mi nie służy, tak? Ale jeżeli chodzi o zioła i suplementy, to uważam, ja osobiście, że warto łączyć jedno i drugie. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim jak zbieracie sami zioła, to żaden zrobiony przez kogoś specyfik nigdy nie będzie miał tak pięknej energii, co Wiktorku, autko jechało, tak? Jaką będą miały zioła przez Was własnoręcznie zebrane. Ale z kolei suplementacja, zwłaszcza dobra suplementacja, ma ten plus, że to są koncentraty i połączenie, tu takie koncentraty, których właściwie nie jesteście w stanie zrobić w domu sami. E, Więc połączenie pięknej energii ziół zebranych przez Was, cudnej energii dobrej wody, która ma też bardzo dużo mm, takich świetlistych właściwości i oprócz tego, że naprawia e, ciało, to naprawia też ducha, e, to suplementacja z kolei pomaga zadziałać jakby mm, uderzeniowo, tak? Czyli mocno w danym, w danym kierunku, w danym znaczeniu, w danej chwili. I jeżeli połączycie jakby wszystkie te elementy i połączycie chęć, naprawdę chęć wewnętrzną tego, że chcecie poprawić kondycję swojego organizmu, co jest bardzo, bardzo istotne, dlatego że jeżeli będziecie uważali, że na pewno nic nie zadziała, na pewno nie chcę, a właściwie to ja nie, nie wiem, czy ja chcę być zdrowy, czy nie chcę być zdrowy, to wtedy całe, cały organizm będzie Wam po prostu się buntował i bojkotował wszystko, co robicie. I wtedy tylko będzie tak, a brałam to, brałam tamto, a nie działa. No nie działa, <laughs> nie działa, z jakiegoś powodu nie działa. Coś Cię w tym wszystkim blokuje, tak? Czyli bardzo też jest ważna w tym wszystkim nasza intencja i to, dlaczego to właściwie chcemy robić, a dlaczego nie. Czyli, moi kochani, podsumowując, jeżeli chcecie zadbać o swój organizm i chcecie czuć się dobrze, zadbajcie o swoje nastawienie, zadbajcie przede wszystkim o dobrą wodę, to jest podstawa wszystkiego i od strony psychicznej, i od strony fizycznej. <laughs> Zadbajcie o to, żeby w waszym pożywieniu nie było po prostu chemii w dużych ilościach, co w tej chwili naprawdę jest no, trudne do zrobienia, dlatego warto się wspomagać ziołami i suplementami. Łączcie te wszystkie rzeczy, łączcie, korzystajcie z tych rzeczy, które czujecie, że dla Was na ten moment są dobre. Ale cokolwiek zrobicie dla swojego organizmu jest już dużym, dużym plusem. Więc moi kochani, jeżeli nie macie siły na nic innego, zacznijcie chociaż od tego, żeby pić wodę. Zacznijcie chociaż od tego. Zacznijcie od tego, żeby mm, zastanowić się, dlaczego e, ja chcę pracować z organizmem, czy właściwie ja w ogóle chcę to robić, tak? A jeżeli chcę, to po co? <laughs> No i później dobierzcie swoją drogę mm, Zdrowienia chciałabym powiedzieć, ale myślę, że to niekoniecznie to. Myślę, że wzmocnienia po prostu organizmu, bo jeżeli on ma wszystko, co jemu jest potrzeba, to on po prostu, jak się mu nie będzie przeszkadzało, on będzie po prostu się fajnie rozwijał sam, tak? E, więc e, zastanówcie się na ten moment, w którym jesteście miejscu, co właściwie chcielibyście tak naprawdę w środku wy. I wybierzcie drogę, która jest dla Was najlepsza. E, to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że tych odcinków będziemy kręcić jeszcze więcej, bo, bo mam tutaj współpracownika, który, któremu się to bardzo spodobało. Pozdrawiam Was serdecznie. Szukajcie Waszej drogi, szukajcie tego, co Wam w duszy gra i szukajcie tego, co jest dla Waszych organizmów najlepsze. Pozdrawiamy Was serdecznie. Pa, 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 pa. I tylko powiedz ładnie pa, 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 pa. Pa, pa.